Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was na test wielkich wałków. Nie pamiętam, czy kiedykolwiek miałam takie wielkie wałki. To są wałki typowo na objętość. Ja bardzo lubię wałki na rzepy. Gdybym mogła, to bym w nich spała, ale jak dla mnie to jest to niemożliwe. Więc przetestujemy sobie. Mam dwa opakowania. One są z Primarka. Może w ostatnim daily vlogu widzieliście. Kosztowały 2,50, więc myślę, że cena jest super. Jeżeli chodzi o wałki, które ja mam, to mam takie mniejsze z taką metalową wkładką, więc one niby trzymają ciepło dłużej, przez co to ta objętość czy skręt jest powiedzmy wyraźniejszy, coś a la termoloki, ale nie do końca. No i mam też takie średnie, więc tu Wam porównam wielkości, czyli takie, które mam małe, średnie i duże. I dzisiaj, przepraszam, coś mi swędzi nos. A, ktoś przyjdzie? Nie wiem, o co chodzi z tym swędzeniem, ale dzisiaj będziemy sobie testować te. Nałożę sobie coś na puch, bo tak, włosy ogólnie umyłam szamponem oczyszczającym i nałożyłam odżywkę, która jest wygładzająca. I teraz będę nakładać mleczko. Ja ogólnie lubię efekt włosów wygładzonych. Czasem lubię splaszcza, czyli całkowicie płaskie włosy, ale lubię też objętość od nasady, a tutaj wygładzone. I wy mi piszecie czasem, ja to bym chciała mieć takie włosy jak ty, moje włosy są takie płaskie, śliskie i proste jak dechy. A to byłoby moim marzeniem, żeby mieć takie włosy. Także wiecie, zawsze jest tak, że chcemy coś, czego nie mamy. Jak nakładacie produkty, to zawsze je wczeszcie. No chyba że wydobywacie skręt, no to wiadomo, że wtedy ugniatamy, ale ja wolę wygładzać. Ja Wam polecam nakładać wałki wtedy, kiedy macie czas. Czyli właśnie umyć sobie włosy na świeżo, nawinąć wałki, zrobić makijaż na spokojnie, połazić trochę w tych wałkach i dopiero później ściągnąć. Jeszcze sobie użyję trochę termoochrony. No i też to przeczesuję. Będę używać suszarko, szczotki z Revlona, ale najpierw podsuszę sobie włosy. Oczywiście możecie trochę poczekać, aż Wam same doschną, ale ja sobie właśnie dosuszę najpierw zwykłą suszarką, a potem będę wygładzać na Revlonie i nawijać wałki. Także mówiłam, trzeba mieć czas, ale mam nadzieję, że będzie warto. Także podsuszę sobie, tak żeby nie używać właśnie tej szczotki Revlona na bardzo mokre włosy, bo ona wtedy niszczy włosy. Pamiętajcie, że trzeba je najpierw dosuszyć. Także zaczynamy.
Włosy już mam podsuszone. Oczywiście, jeżeli macie umiejętności, możecie sobie wymodelować na taką okrągłą szczotkę ze zwykłą suszarką. Ja natomiast nie mam takiej umiejętności, więc będę sobie korzystać z tej suszarki z Revlona. Ona ma zmieniane końcówki, więc używam tej dużej standardowej. I podzielę sobie też włosy na sekcje. Zepnę górę i zacznę wygładzać od dołu. Ważne właśnie w suszeniu tym pierwszym, żebyście dobrze sobie podsuszyli tutaj przy skórze głowy. Teraz będziemy wygładzać tym. Zobaczcie, już taką objętość mamy, ale właśnie teraz, żeby to utrzymać i utrwalić, przypniemy sobie to wałkami. Dlatego, że niestety moje włosy nie utrzymują stylizacji jakiejkolwiek, oprócz jakiegoś mocnego prostowania, nie utrzymują loków, skrętu, więc musimy sobie tutaj dopomóc i zobaczymy, jak to będzie. Teraz tak, ja sobie teraz zacznę od góry. Więc jak przedtem zaczynaliśmy od dołu, to od góry. I myślę, że również pomogę sobie sprayem. Myślałam o tym, żeby może zacząć od użyć sprayu do tekstury, ale lakier do włosów ma każdy, więc spróbujmy lakieru. Więc zaczynam od grzywki. Jezu, nie wiem, czy to nie za wielkie będzie na tą grzywkę. Proszę bardzo. I zawijam do góry. Spsikam trochę lakierem. Teraz lecimy z tym, więc zaczynam sobie od korony, czy tam czubka głowy i biorę pasma właśnie szerokości, dam was trochę wyżej, szerokości wałka. Przeczesuję i też sobie psiknę tam odrobinę i zawijam od końców. Pamiętajcie, żeby mocno naciągnąć te włosy, bo to właśnie tak samo z suszeniem. Te włosy muszą być naciągnięte. Ok, a tutaj nawet nie muszę. O nie, to mi się skąd wzięło? Mamy. Nice. I tutaj z tyłu dam sobie jeszcze trzeciego, tak na irokeza, a potem już będziemy iść na boki. Więc też przeczesuję.
Psikam i zawijam jak te sreberka. Super się trzymają. Myślę, że przez to, że są szerokie, to nawet myślę, że nie potrzebuję tutaj tych spinek, ale na wszelki wypadek. Dobra. I teraz będę leciała z bokami. Im mniejsze sekcje, tym teoretycznie większa objętość. Wow, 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 wow. Przyklejone. No i tak będę lecieć stopniowo. Od góry do dołu. Także do zobaczenia już. Aha, no i muszę wspomnieć, że zawijam do spodu, do środka, dlatego że mi zależy właśnie na odbiciu. Love this. Wow. Założyłam. Może to wygląda na bardzo długi i skomplikowany proces, ale tak naprawdę to wygładzenie szczotką to zajmuje chwilę, dlatego że wcześniej przesuszyliśmy włosy. To, co ja teraz zrobię, to sobie spsikam lakierem. To oczywiście nie jest wersja na co dzień, no bo nie każdemu się chce coś takiego robić na co dzień, ale jak macie jakąś specjalną okazję, jakąś randkę czy co. Są takie osoby, które chodzą nawet do fryzjera raz w tygodniu, stylizują sobie włosy i po prostu co tydzień odwiedzają fryzjera, żeby zrobić sobie taką fryzurę. No ja myślę, że tak z godzinkę powinniście posiedzieć w tych wałkach, ale jak nie macie czasu, no to 20 minut spoko. Także się teraz pomaluję, coś tam porobię i jestem mega ciekawa, jaki będzie efekt po takich wielkich wałkach. Także do zobaczenia. Wracam z ogarniętą facjatą, jak widać, i będziemy sobie ściągać te wałki. Moi drodzy, ile ja to miałam na sobie? Nie wiem, czy godzina, chyba trochę mniej. No powiedzmy pół godziny, więc zobaczymy, jak to będzie. I jeżeli chodzi o ściąganie, to ja Wam polecam ściągać od dołu i nie zrywajcie tych wałków w ten sposób, tylko przytrzymajcie sobie tutaj włosy i spróbujcie je, tak je odkręcić. Proszę bardzo. Zamiast rwać, bo wtedy Wam się nie rozwali. Kurde, mam brązową bluzkę. Także trzymam sobie tu u góry i rozwijam. Widzicie? Tak jakby odkręcam. Odkręcam i tutaj Wam się robi fala. Ale mi się tu zahaczyło o tamtego wyższego wałka. Cholera. Tył. Proszę bardzo. Dobra. I został mi ostatni wałek, który jest zawsze najgorszy. W sensie najtrudniejszy.
Wow! Wow, wow, wow. Jeszcze sobie go przeczeszę. No i mamy piękny efekt. Włosy są błyszczące, wygładzone, ale mega uniesione. Wow! Mega objętość, bardzo mi się podoba. Właśnie o to mi chodziło. To wygląda jak taka perła. I jest tutaj objętość. Oczywiście całość można sobie spsikać jeszcze lakierem albo jakimś sprayem do tekstury. Ale ja też nie polecam, nie wiadomo jak tego psikać, bo później wiecie, będziecie mieć dużo produktu, trzeba będzie to szorować. Także myślę, że wystarczy coś takiego. Ale widziałam też zamiast tej szczotki suszącej, której ja używałam, dziewczyny biorą po prostu prostownicę, podwijają sobie i od razu nakładają wałek. To też jest spoko opcja na pewno, ale no ja kocham ten efekt. Ja kocham ten efekt. To jest jak efekt od fryzjera, ba, powiedziałabym nawet, że nawet czasem od fryzjera ten efekt nie jest taki satysfakcjonujący. Ja ogólnie lubię sama sobie zawsze włosy ułożyć, także nawet jak idę do fryzjera, to najlepsze włosy mam dopiero jak sama sobie później umyję, wystylizuję, wiecie, po swojemu. Także to by było na tyle. Jak na razie to podoba mi się ten efekt i rzeczywiście jest lepszy od tych wałków mniejszych i też tych wałków nakładacie teoretycznie, no nie, no nakładacie ich mniej. Więc mega. No, ja polecam bardzo serdecznie. Tutaj można sobie właśnie... A, jeszcze ze spsikam, czekaj. Czekaj ta. Spsikam sobie grzywkę. I tutaj bok. I tutaj mam Elnett Stronghold Dull and Shine. No. I właśnie kluczowe jest to, żeby te włosy najpierw wygładzić, bo inaczej jak macie włosy, które się puszą, no to niestety one nie będą takie błyszczące i takie gładkie. I love it! Dobra. No to słuchajcie, to by było na tyle. Jak macie krótkie włosy takiego boba, no to myślę, że to już w ogóle będzie super efekt. Także dzięki serdecznie za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!